Konkurencję.
This is muntjac. Out.
Mączniak oczywiście trzeba usunąć.
Okay. This is much too strong.
Zbyt silna gałąź.
I take it out, make a stop.
Zbyt ostry kąt usuwamy. Zostawiając czop.
And now I cannot tell you, I gonna learn you a small trick.
Teraz chciałem wam pokazać e, taki mały trik.
This is too strong, should go out.
To jest za silne, powinno być usunięte.
This is almost too, uh, too strong, should go out.
To też jest prawie za silne.
But then I leave nothing anymore, yes? Then I keep nothing anymore. If I everything.
E, jak wszystkie te usuniemy, to nic tam nie zostanie.
So with this kind of branches, two years old,
Tu mamy dwuletnią gałązkę,
that are very steep,
która jest jakby pod bardzo ostrym kątem.
that normally should go out,
Normalnie tego typu gałązki usuwamy.
you can do this.
Ale możemy zrobić też coś takiego.
Not like this, not a click, but through the ring.
Nie w ten sposób. Nie klik. Tylko na e, granicy przyrostów, na obrączce.
It looks like shit.
Wygląda to gówniano.
Yes, but it will produce enormously good apples for one year.
Ale, na tak, ale tu będą dobre jakości owoce,
Next year, out.
a za rok usuwamy.
Because by pruning this,
Ponieważ tego typu przycięcie
it gets enormously thick.
powoduje, że taka gałąź będzie grubiała.
And you will see next year it is really no branch anymore.
I, i za rok będzie widać, że to jest do usunięcia.
That this does not mind. If he produce apples in two thousand seventeen
Jakby, ale chodzi o to, żeby w siedemnastym nam jakby zaowocowało.
and make money,
Zarobimy na niej, tak? Wycofamy swoje pieniądze.
okay. Do that no more than one time per tree.
Z tym, że nie więcej niż jeden, jedno na drzewko takie cięcie.
With all the trees, perhaps two times.
Na starszych drzewkach może maksymalnie dwie tego typu gałęzi.
I mean this kind of pruning. Yes, we will see more later on.
Będziemy mieli na starszych drzewkach też przykłady.
Okay, this, not so bad, has an end bud.
To nie jest powiedzmy takie złe. Zakończone pąkiem kwiatowym.
I do not click here.
Nie robię tu yy, przycięcia na klik.
I need that apple there
To jabłko na końcu jest mi potrzebne, żeby gałąź się przygięła.
to bring it down. Next year I can click.
Za rok, jak będzie przygięte, mogę przyciąć na klik.
That's really good. And then here, you see what that click did, that mini click did last year, yes?
Widzimy teraz jakby efekt tego przycięcia na, na klik, czy ten mini klik.
This also muntjac, so I click,
Mączniak ścinam,
I leave this.
zostawiam to.
Those apples will help to get it.
Jabłka, które tutaj będą, pomogą nam przygiąć gałązkę.
Okay, up. Ah, that's a pity.
Tu jest szkoda.
A lot of muntjac here.
Dużo mączniaka.
Okay, so I would prune them.
Tak bym je przeciął.
Muss probieren, Sie müssen das so machen, ja. Das ist ja nun, ja.
Wyjdziemy do